Witam wszystkich serdecznie. O czym dzisiaj? W dzisiejszym nagraniu będzie m.in. o wielkich protestach w Serbii przeciwko ustawie wywłaszczeniowej, o twierdzeniach amerykańskiego wywiadu, że Rosja planuje zaangażować aż 175 tysięcy żołnierzy w wielkiej ofensywie na Ukrainę. Kwestia tytułowa, czyli wizyta szefa Mossadu i ministra obrony Izraela w USA, która, jak twierdzą izraelskie media, ma na celu przekonanie Stanów Zjednoczonych do ataku na Iran. Będzie też nagranie z sobotniego zaćmienia słońca z Antarktydy. Serdecznie zapraszam. 15 osób zginęło po potężnej erupcji wulkanu Semeru w Indonezji, do której doszło w sobotę. Serbia protestuje. W sobotę w Serbii miały miejsce ogromne protesty przeciwko ustawie o wywłaszczeniu nieruchomości. Protestujący twierdzili, że przepisy są zmieniane tak, aby faworyzować dużych zagranicznych inwestorów w Serbii, zwłaszcza Rio Tinto, anglo-amerykańskiego giganta wydobywczego, który planuje szukać w Serbii litu. Władze zaprzeczyły tym twierdzeniom, odpowiadając, że potrzeba zmiany przepisów ma na celu przyspieszenie ważnych, dużych projektów infrastrukturalnych. Zgodnie z nowymi przepisami właściciel nieruchomości będzie miał zaledwie 5 dni na zaproponowanie oczekiwanej rekompensaty za wywłaszczenie. Po przyjęciu w piątek ustawy wywłaszczeniowej następnego dnia demonstranci zablokowali drogi i mosty. Oprócz stolicy Belgradu podobne akcje zorganizowano w kilku innych miastach Serbii, w tym w Nowym Sadzie, Zrenjanin, Sabac i Kragujevac. Potrzebujemy wody, a nie litu, krzyczeli protestujący. Zastępca szefa Komisji Spraw Zagranicznych Rady Federacji Rosyjskiej Władimir Dżabarow zapewnił, że Rosja odpowie na oficjalną prośbę Donieckiej Republiki Ludowej o pomoc w przypadku użycia siły przez Kijów w Donbasie. Szef rosyjskiego MSZ Siergiej Ławrow przekazał, że NATO odmawia rozważenia rosyjskich propozycji łagodzenia napięć i zapobiegania niebezpiecznym incydentom. Ławrow powiedział, że NATO świadomie kontynuuje eskalację sytuacji przy granicach z Rosją. Minister obrony Ukrainy Aleksiej Reznikow powiedział w piątek, że 94 tysiące rosyjskich żołnierzy jest skoncentrowanych na granicy z Ukrainą.
Nasz wywiad analizuje wszystkie scenariusze, w tym najgorszy. Zauważamy, że istnieje prawdopodobieństwo eskalacji na dużą skalę z Rosji. Najbardziej prawdopodobny czas osiągnięcia gotowości do eskalacji to koniec stycznia, powiedział Reznikow. Ministerstwo Obrony Ukrainy ostrzegło Europę o nawet 5 milionach uchodźców w przypadku rosyjskiej inwazji. Szef ukraińskiego Ministerstwa Obrony Aleksiej Reznikow wezwał kraje zachodnie do powstrzymania Moskwy. W innym wypadku, jego zdaniem, wojna pogrąży Europę w kryzysie. Reznikow wezwał również Wielką Brytanię, Kanadę i Stany Zjednoczone do rozmieszczenia żołnierzy na południu i wschodzie kraju. Kandydatka przyszłorocznych wyborów prezydenckich we Francji, przewodnicząca partii Zjednoczenie Narodowe Marine Le Pen, zapytana w wywiadzie dla Rzeczpospolitej: 100 tysięcy rosyjskich żołnierzy jest gotowych do inwazji na Ukrainę. Obawia się pani imperializmu Kremla? Le Pen odpowiedziała: nie sądzę, aby Putin zrobił taki błąd, ale uważam też, że w tej sprawie Unia odegrała rolę strażaka piromana. Można mówić co się chce, ale Ukraina należy do sfery wpływów Rosji. Próbując naruszyć tę strefę wpływów, tworzy się napięcia, lęki i dochodzi się do sytuacji, jakiej dziś jesteśmy świadkami. A powinniśmy wszyscy razem walczyć z realnym zagrożeniem, jakie wisi nad Europą, islamizmem. W sondażu SW Research dla Rzeczpospolitej na pytanie, czy Pana zdaniem NATO powinno udzielić pomocy wojskowej Ukrainie, gdyby ta padła ofiarą agresji ze strony Rosji, aż 61,9% Polaków odpowiedziało na pytanie tak, 13% respondentów odpowiedziało nie, 25,1% ankietowanych nie ma zdania w tej kwestii. Ja postanowiłem skorzystać z możliwości i zrobić podobny sondaż. Zapraszam do udzielenia swojej odpowiedzi. Link do sondażu znajduje się w pierwszej linii opisu. Zobaczymy, jakie zdanie na ten temat wyrażą słuchacze kanału Puls Świata. W piątek Washington Post opublikował artykuł pod tytułem Rosja planuje potężną ofensywę wojskową na Ukrainę z udziałem 175 tysięcy żołnierzy, ostrzega amerykański wywiad. Jak czytamy w artykule, Wywiad amerykański odkrył, że Kreml już na początku przyszłego roku planuje wielofrontową ofensywę, w której udział weźmie do 175 tysięcy żołnierzy, zgodnie z twierdzeniami amerykańskich urzędników. Plany obejmują rozległy ruch 100 batalionowych grup taktycznych z udziałem około 175 tysięcy personelu wraz z wojskami pancernymi, artylerią i innym sprzętem. Dokument amerykańskiego wywiadu, który widzicie na ekranach, uzyskany przez The Washington Post, pokazuje rosyjskie siły gromadzące się w czterech miejscach. Zgodnie z dokumentem obecnie rozmieszczonych jest 50 grup taktycznych wraz z nowo przybyłymi czołgami i artylerią. Tyle z artykułu The Washington Post. Prezydenci Biden i Putin przeprowadzą rozmowę wideo we wtorek, aby omówić kwestie Ukrainy i wiele innych tematów, przekazał Biały Dom. W ostatnich dniach w izraelskich mediach wyjątkowo dużo mówi się o kwestii irańskiej, programie nuklearnym Persów i negocjacjach wiedeńskich. Temat jest, mówiąc kolokwialnie, bardzo grzany. Od czwartku w największych mediach pojawiło się kilkanaście artykułów zajmujących się tymi zagadnieniami. Artykuł The Jerusalem Post z 2 grudnia. Izrael musi zrobić wszystko, co może, aby uniemożliwić Iranowi zdobycie broni nuklearnej. Może nadejść moment, w którym nie będziemy mieli innego wyboru, jak tylko działać, powiedział minister obrony Benny Gantz. Artykuł The Jerusalem Post, tym razem z 5 grudnia i słowa premiera Bennetta. Wzywam każdy kraj negocjujący z Iranem w Wiedniu do zajęcia zdecydowanej linii i wyjaśnienia Iranowi, że nie mogą jednocześnie wzbogacać uranu i negocjować. Naszym celem jest wykorzystanie szansy, która otworzyła się między rundami negocjacji, aby powiedzieć naszym przyjaciołom w USA: właśnie nadszedł czas, aby użyć innego zestawu narzędzi przeciwko galopującemu naprzód Iranowi w sferze wzbogacania uranu. Na wszystko jest czas. Czas milczenia i czas mówienia. Teraz jest czas mówienia, dodał Bennett. Kolejny artykuł, także z 5 grudnia, tym razem Times of Israel i tytuł jakże bezpośredni: Gantz i szef Mossadu naciskają na USA, by zaatakować Iran. Dyrektor Mossadu David Barnea wyleciał w niedzielę do Waszyngtonu, aby spróbować przekonać Stany Zjednoczone do zaangażowania się w działania militarne przeciwko Iranowi, do poparcia izraelskich tajnych działań lub przynajmniej do zaostrzenia sankcji. Iran nie będzie miał broni jądrowej, ani w nadchodzących latach, ani nigdy. To jest moje osobiste zobowiązanie. To jest zobowiązanie Mossadu.
Powiedział Barnea. Prezydent Izraela Isaac Herzog złożył podobne oświadczenie podczas ceremonii przyjęcia ambasadora USA w Izraelu Thomasa Nightsa, stwierdzając, że Izrael będzie działał na własną rękę, jeśli społeczność międzynarodowa nie zdoła udaremnić nuklearnych ambicji Iranu. Jeśli społeczność międzynarodowa nie zajmie zdecydowanego stanowiska w tej sprawie, zrobi to Izrael. Izrael będzie się bronił, powiedział Herzog. Minister obrony Benny Gantz wyrusza do USA w czwartek. W podobnym tonie informacje przekazuje dziennik Haaretz. W innym artykule Times of Israel czytamy jeszcze, że Barnea ma przekazać Amerykanom nowe dowody na temat działalności Iranu w kwestii wzbogacania uranu. Tymczasem w sobotę nad miastem Natanz, gdzie znajdują się irańskie instalacje nuklearne, doszło do dużej eksplozji. Wkrótce po tym telewizja irańska poinformowała, że jednostki obrony powietrznej wystrzeliły pocisk, aby przetestować siły szybkiego reagowania nad Natanz. Takie ćwiczenia są przeprowadzane całkowicie bezpiecznie i nie ma powodów do niepokoju, stwierdził w telewizji rzecznik Shahin Takihani. Więc jak widzimy, działania Izraela są coraz bardziej skupione na rozwiązaniu militarnym. Iran także ma świadomość tego, że do takiego ataku może dojść tak naprawdę w każdej chwili. Myślę, że pod koniec tygodnia będziemy mieć pierwsze informacje, jak potoczyły się rozmowy pomiędzy stroną izraelską i amerykańską. Na pewno izraelskie media będą śledzić uważnie ten temat, więc ja także będę przekazywał informacje, które uda mi się ustalić. To wszystkie informacje przygotowane na dzisiaj z mojej strony. Zostawiam Was z nagraniem z sobotniego zaćmienia słońca z Union Glacier Camp w Ellsworth na Antarktydzie, gdzie na 2 minuty dzień zamienił się w noc. A ja ze swojej strony już bardzo dziękuję za dzisiaj. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.